Hej, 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 z tej strony onltrueanfoman, witam was na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było, ale jestem, żyję. Sporo się u mnie dzieje, jak widzicie, chwilowo jestem w Lublinie, poznajecie moją kuchnię, ale żeby nie było, że spoczywam na laurach, dzisiaj mam taki dzień warzenia, to wam pokażę od razu. Tutaj się szykuję do gotowania. Jest to S M S, czyli Smoked Milk Stout, mleczny stout z wędzonym wejermanem, bukiem. Tutaj mamy, nie wiem, czy będzie widać dobrze, jest to, nazywało się to początkowo bełt mandarynkowy, ale to wino okazało się bardzo dobre. Powiem wam, jak widzicie tutaj, o, zbliżenie, już się ładnie klaruje. Wyszło cudownie, powiem wam, super, jest zrobione na wytrawnie. Jest to wino z soków mandarynkowych ze sklepu, z supermarketu, takie butelki czterolitrowe plus kilogram cukru. A tutaj coś specjalnego też wam pokażę. dwanaście, dwanaście litrów miodku, więc jak widzicie, robi się, robi się, działa. Czynimy, kręcimy, będzie fajnie. Jeszcze dzisiaj będzie jedno warzenie, schwartzbier z puszki, pieprzowy, podrasowany, dochmielony, plus dodatkowo pieprz, tak jak lubię, czyli coś ekstra. Na razie to tyle, dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej hej!